Widzę cię, jestem.
I...
Jebie.
Rzuć mi dobiera, rzuć mi dobiera.
Ale on
Ej, Raktus ma live'a, idol.
Dodaj mi, dodaj mnie.
Ej, Filo, a kiedy będziesz... <laughs> Padłeś jak chomik, kurwa.
A on ma autormora.
No wiem, bo to jest odpał.
Tepnij mnie ten, Dominik.
Ma szóstkę.
On miał jeszcze koksa.
tysiąc pięćset na?
Bo to odpał jest walony.
tysiąc pięćset na co?
L, napiszcie eleczkę, napiszcie eleczkę.
To jest teren innej gildii w ogóle.
No ta, wiem.
Ej, kurde, na, na bazie są!
Wiem właśnie, że są na bazie, tylko ja...
On ma kolejnego koksa.
A gdzie, jaka gildia, gdzie wy jesteście?
Jestem. O. Filo,
Mam nadzieję, że go zabijesz, Filo.
Słucham.
Tepnij, tepam do ciebie, tepnij.
A co dla mnie masz ciekawego?
Daj to.
Dobra, to już cię lubię.
A co jak mam dla ciebie w donate Liama?
To we tego, dawaj się nawet nie przyznawaj.
O,
Liam, drama zaraz będzie na YouTubie.
O.
Jeśli będziecie nagrywać.
Ile? Ile? Chłopie.
Ej, on ma nie wiadomo ile koksów, on ma jakby nieskończonego koksa.
morda. Czekaj.
Się, nie wiem, co to jest za odpał.
Masz jeszcze kolejne rzucajki.
Na pewno autoarmora.
Chłopie. T N T też przygarnę, bo właśnie T N T głównie.
Czekaj, ja
Zabiję ogryzek, zabiję ogryzek.
To masz jeszcze to.
A jeszcze ile jeszcze idzie? Ile jeszcze idzie?
Dobra, dziękuję.
Zabiłem go. Ale ten gościu miał jakby nieskończoność koksów.
Czekaj, idę skipy pozbierać.
dwadzieścia dziewięć koksów miał!
Ile?
dwadzieścia dziewięć koksów miał na tą walkę.
Jak?
Co?
Mam- Mam to sklipowane, mam to sklipowane.
Przez Cheat Engine'a musiał to zrobić. On to musiał przez Cheat Engine'a zrobić.
Co to jest?
Czyli chłop miał dwadzieścia koksów, tak?
Ta.
Ty, ja pizgam.
Może to mogło być przed Cheat Engine'a.
Ktoś tam jest Dominik?
Co to była za walka? Ja pierdzielę, bym zdech tutaj.
Jest tam.
No się, jakby...
Filo. U nas w Zielonce jest chłopiec.
No to wklejcie się w niego, ja się zaraz wkleję.
Blokował się.
Ja.
Tepaj się po itema, nie? To jest...